Mamy jeszcze kilka minut. Ciśniemy parę pytań. Spokojnie. Co cię zainspirowało? Dlaczego właśnie taki film? Lubię surrealizm i wszelkiego rodzaju absurd. Pomyślałem, że film, w którym rozmawiam sam ze sobą, będzie idealnym pomysłem. A co na to inni? Powiem ci później. Dlaczego nazwałeś film Coś o niczym? Bo to prawda. Siedząc tutaj, nie mówimy praktycznie o niczym. To bez sensu. Myślałeś już, co zrobisz, kiedy skończysz ten film? Odpocznę, a następnie pomyślę nad kolejnym projektem. Mam w głowie pewien pomysł. W mojej głowie też jest film. Chcesz go zobaczyć? Może później. Masz coś do jedzenia? Okej, ostatnie pytanie i możesz iść. Gdybyś wygrał loterii, co byś kupił? Kupiłbym sobie coś do jedzenia.